Witam. Rozpędziłem się może tutaj troszeczkę z krojeniem kapusty. W dzisiejszym odcinku zrobię bigos, czyli taka potrawa, która słynie z różnych innowacyjnych rozwiązań. W każdym domu robi się go inaczej, a czy to z kapusty kiszonej, czy to ze słodkiej, albo nawet pół na pół, czyli taki, jaki dzisiaj zrobię. Postaram się go zrobić, by chociaż poniekąd przypominał ten, co pamiętam z lat dziewięćdziesiątych, kiedy podawało się go na domówkach, imprezach urodzinowych, a nawet na święta. Bigos nie posiada tak naprawdę ścisłej receptury. Można by powiedzieć, gdzie Polaków trzech, tam bigosów pięć albo sześć, albo nawet więcej. Zapraszam. Może zacznę od tego, że do gara wleję około pół litra rosołu. Jak ktoś nie ma rosołu, może zrobić sobie bulion. I włączam na mały ogień. Bigos musi się robić długo. Kapustę akurat kroić nie lubię. Do gara. Teraz do gara wrzucam kapustę kiszoną. Już wstępnie można zacząć tutaj mieszać. Kolejną rzeczą, jaką trzeba tu przygotować, to mięso. Jest to szyneczka, którą pokroję w drobną kostkę. Gar jak na razie tylko z kapustą przestawiam dalej. Teraz usmażę tą szynkę na smalcu, który wcześniej wytapiałem. Szynkę wrzucam na patelnię i będę ją przysmażał. Doprawię solą. Następnie pieprzem. W międzyczasie kroję cebulę w kostkę i wrzucam na patelnię. Usmażone mięso z cebulą wrzucam do gara. Teraz pokroję wędliny. Zaczynam od boczku. Kawałek wędzonej szyneczki i też w kostkę. Patelni nie myłem, bo po co, dorzucam tylko smalcu. Wrzucam najpierw boczek, żeby się odrobinę wytopił.
Teraz wrzucam szynkę. Kroję kiełbasę. I też na patelnię. Cebula w piórka. Też na patelnię. Bardzo ważnym elementem dla bigosu to wysokiej jakości wędliny. Te akurat są domowe. Zawartość patelni też do gara. Z lotu ptaka widać już, jak treściwie zapowiada się bigos. Teraz przyprawię to liściem laurowym, zielem angielskim i majerankiem. Teraz rozcieram ziarna kolendry i w gar. Czosnek siekam i też rozcieram. I wrzucam. Na samym końcu jakieś trzysta gram przecieru. Niech się gotuje jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Pamiętając o tym, żeby przemieszać, żeby czasem się nie przypaliło. I danie gotowe. To danie zwane bigosem najlepiej podawać na drugi dzień. Chodzi głównie o to, żeby składniki się przegryzły, ale kto by tam czekał. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostaw łapkę w górę, naciśnij dzwoneczek, subskrybuj i widzimy się w następnym. Dziękuję.